Cześć, z tej strony pedagog Michalina i dzisiaj przedstawię Wam dwadzieścia pięć wniosków z międzynarodowego badania dotyczącego umiejętności czytania czwartoklasistów. Kto lepiej czyta? Dziewczynki czy chłopcy? Czy lepiej czytają uczniowie zamieszkujące wsie czy miasta? Jak wygląda kwestia satysfakcji nauczycieli z wykonywanego zawodu? Czy polscy uczniowie czytają lepiej niż uczniowie w Finlandii? Na te i pozostałe pytania za moment odpowiem. Zapraszam. Program PIRLS jest jednym z największych na świecie projektów badawczych, które badają osiągnięcia edukacyjne. Badania te są prowadzone międzynarodowo, o charakterze międzynarodowym, raz na pięć lat. Pierwsze takie badanie było przeprowadzone w dwa tysiące pierwszym roku. W tym roku, znaczy w tej najnowszej edycji, w badaniu wzięło udział pięćdziesiąt siedem krajów oraz osiem regionów. PIRLS informuje nas o trzech głównych celach przeprowadzenia tego badania. Pierwszy z nich to pokazanie rzetelnych i wiarygodnych wyników badań, które są prowadzone na próbie reprezentatywnej danego kraju. To naprawdę bardzo, bardzo ważne i dzięki temu możemy też porównywać te kraje między sobą. Drugi cel dotyczy pokazania pewnego trendu. Jako że te badania są cykliczne, to możemy zauważyć, co się zmienia co pięć lat. Dzisiaj też będę o tym wspominała. I trzeci aspekt ma na celu pokazać też kontekst wykonywania tych badań, bo badamy też te warunki socjoekonomiczne, o których również będę dziś mówiła. W badaniu wzięli udział rodzice bądź opiekunowie prawni, nauczyciele języka polskiego oraz dyrektorowie szkół, a oczywiście najważniejszymi osobami badanymi byli uczniowie. Uczniowie uzupełniali, klas czwartych, uzupełniali narzędzia testowe, które składały się z dwóch tekstów. To był tekst użytkowy i tekst literacki. Do każdego z nich było około piętnaście pytań. Badania w Polsce były prowadzone tylko i wyłącznie w formie stacjonarnej. W innych krajach już częściowo to było w formie elektronicznej. Zresztą sami zapowiedzieli, że w tej nowej edycji, czyli w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, wszystkie kraje będą już brały udział w formie elektronicznej. Jeżeli chodzi o, e, o moment, kiedy te badania były prowadzone, to było to od dziesiątego maja do osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli w ogóle to był moment dość intensywnej pandemii, e, w Polsce.
Polscy czwartoklasiści pozostają w czołówce światowej osób z najlepszymi osiągnięciami w czytaniu. I jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w jakim są uczniowie z Finlandii. Mamy pięćset czterdzieści dziewięć punktów. Zróżnicowanie wyników polskich czwartoklasistów jest dość małe, co oznacza, że umiejętności w czytaniu są dość wyrównane. Mimo tego fantastycznego wyniku jest to spadek w porównaniu do wyniku z wcześniejszej edycji, z dwa tysiące szesnastego roku, ale tak się zadziało w większości krajów, przy czym tego doszukuje się przede wszystkim w pandemii COVID dziewiętnaście. Najwyższy poziom zaawansowania umiejętności czytania w Polsce osiągnęło czternaście procent czwartoklasistów, przy czym warto dodać, że średnia międzynarodowa to aż o połowę mniej, bo tylko siedem procent. Polscy uczniowie lepiej potrafią oceniać i interpretować tekst, aniżeli wyszukiwać w nim pewnych informacji i wyciągać wnioski. To też trochę pokazuje naszą polską tradycję nauczania, że większa waga jest jednak kładziona na te aspekty. Zresztą podobne wyniki osiągnięto na przykład w Anglii albo w Australii. Ponad jedna piąta badanych uważa, że na języku polskim na każdej albo prawie każdej lekcji doświadcza sytuacji, które utrudniają naukę. I to jest na przykład hałas, upi-, upominanie przez nauczyciela albo przeszkadzanie nauczycielowi. Słuchajcie tego, we wszystkich krajach, które wzięły udział w badaniu, uczniowie doświadczają różnych form przemocy między rówieśnikami. Jednocześnie we wszystkich tych krajach im lepiej uczniowie się czują we własnej klasie i mniej doświadczają tych sytuacji, tym mają lepsze wyniki w czytaniu. W czołówce najbardziej popularnych przemocowych zachowań wśród czwartoklasistów, a mówimy tu, u, tu o dziesięciu procentach, jest to wyśmiewanie, pomijanie w grach i przekazywanie nieprawdziwych, kłamliwych informacji na swój temat. Ale niepokojące jest to, że tylko właściwie siedemdziesiąt pięć procent uczniów nigdy nie zostało pobitych. Oznacza to, oznacza to, że jedna czwarta polskich czwartoklasistów brała udział w bójce. Częstotliwość niemal wszystkich form dręczenia częściej dotyczy chłopców.
Prawie wszyscy czwartoklasiści w Polsce są uczeni języka polskiego przez nauczycieli języka polskiego, którzy mają wykształcenie wyższe magisterskie. To wcale nie jest takie oczywiste w innych krajach. Przeciętnego czwartoklasistę w Polsce uczy nauczyciel języka polskiego, który ma aż dwadzieścia dwa lata stażu pracy, a średnia międzynarodowa wynosi osiemnaście lat. W kwestii doskonalenia zawodowego w Polsce najbardziej, największym zainteresowaniem cieszą się te formy i te szkolenia, które dotyczą zróżnicowanych form oceniania ze względu na potrzeby i możliwości uczniów. Natomiast i w Polsce, i we wszystkich krajach, które wzięły udział w badaniu, aspektem, który przeszkadza do tego doskonalenia zawodowego, jest brak czasu. I teraz taki niechlubny wynik, ale który może Was w ogóle nie zaskoczy. Polska znalazła się na ostatnim miejscu i jest to wynik, który dotyczy satysfakcji zawodowej nauczycieli. Na podobnym miejscu, no ale nadal wyżej niż Polska, jest na przykład Francja. W Polsce dziewczynki czytają lepiej niż chłopcy i ta różnica jest duża, bo wynosi aż dwadzieścia punktów. Generalnie nastawienie do czytania polskich uczniów jest dobre, natomiast nastawienie dziewcząt jest lepsze niż nastawienie chłopców. We wszystkich krajach, w tym w Polsce, jest duży związek między wynikami, w osi- osiągnięciami w czytaniu, a statusem społeczno-ekonomicznym danych rodzin. I tutaj jako przykład mogę podać, że im wyższe wykształcenie rodziców, tym dziecko ma lepsze wyniki w czytaniu. Inna kwestia, że dzieci rodziców, którzy mają pozytywne nastawienie do czytania i którzy sami czytają, również mają wyższe osiągnięcia w czytaniu. Polscy rodzice oceniają wyżej aniżeli w innych krajach umiejętności czytelnicze swoich dzieci w momencie dopiero pójścia do szkoły, co pokazuje, że rodzice na tym etapie przedszkola również ćwiczą z dziećmi czytanie. W domach dziesięć procent polskich czwartoklasistów można znaleźć nie więcej niż dziesięć książek.
Te dzieci osiągnęły w badaniu pięćset sześć punktów. Natomiast dzieci z rodzin, gdzie tych książek jest ponad sto, osiągnęły już punktów pięćset osiemdziesiąt dwa. Zauważcie, jaka to jest duża różnica. Polscy czwartoklasiści są dość krytyczni, bo choć mówią, że lubią lekcje języka polskiego, to oceniają swoje zaangażowanie dość nisko. W związku z tym wypadliśmy poniżej przeciętnej, jeżeli chodzi o poziom zaangażowania w uczenie się. trzydzieści dwa procent rodziców uważa, że nauka online miała negatywny wpływ na rozwój umiejętności czytelniczych w stopniu umiarkowanym, a trzydzieści dziewięć procent rodziców uważa, że w stopniu bardzo dużym. Dzieci ze wsi czytają gorzej niż dzieci z dużych miast albo terenów podmiejskich. I choć same miejsce zamieszkania nie jest czynnikiem decydującym, ale sposób spędzania wolnego czasu, poziom wykształcenia rodziców albo ilość książek w domu i nastawienie do czytania ma już tu duże znaczenie. Aż dziewięćdziesiąt pięć procent czwartoklasistów uważa, że nauczyciele języka polskiego prowadzą zajęcia, lekcje w sposób zróżnicowany, z różnymi metodami i sposobami nauczania. To bardzo dobry wynik. Natomiast mniej sympatyczny wynik dotyczy tego, że zdaniem nauczycieli języka polskiego to uczniowie z trudnościami w czytaniu są najbardziej problemową grupą dla nich. W Polsce mówiliśmy o dziesięciu procentach uczniów, którzy doświadczają różnych form, e, przemocy wśród rówieśników, natomiast na przeciwległym krańcu z wynikiem no, najgorszym z całego, e, tego badania znajduje się Afryka Południowa i tam aż czterdzieści dwa procent uczniów, czyli niemalże co drugi, doświadcza minimum raz w tygodniu różnych form przemocy od swoich rówieśników. Informacji dużo, bardzo dużo, a tak naprawdę to tylko fragment całego tego badania. Zapraszam Was serdecznie do zerknięcia do tego raportu. Cały ma ponad dwieście trzydzieści stron, jest mnóstwo informacji, tabel, są fajnie opisane, metodologia również, więc po więcej szczegółów oczywiście odsyłam do materiału źródłowego. Tymczasem dajcie znać, który wynik Was zaskoczył najbardziej, który wynik z Wami jakoś tak, e, zostaje na dłużej, dał jakąś refleksję. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu i do zobaczenia następnym razem.